Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00 i krótki odcinek, który wymaga omówienia. Pamiętajcie, takie odcinki, w których omawiam zagadnienia prawne, zmiany prawne przepisów i wszystko inne, pojawiają się co drugą środę, a w każdą następną środę między tymi odcinkami pojawia się mechanika dla laika, czyli vlog, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową, więc proszę o zaufanie, łapa w górę, jeżeli takie serie Wam się podobają, bo tu trzeba chyba porozmawiać. Znowu trochę się nam rozbiegło, tak przy wypadku na A1 ludziom się rozbiegło, tak teraz się rozbiegło. Następuje na naszych oczach nowelizacja ustawy z zakresu kodeksu karnego oraz też w tym przypadku prawa o ruchu drogowym. Wejdzie w życie ona dokładnie 14 marca roku 2024, jeżeli obecna władza nic nie zmieni w tym przykładzie. Musiałem się przekopać, bo tak jest najwygodniej, przez 165 stron projektu ustawy, czy ustawy, która wchodzi w życie, dlatego że ona w wielu punktach ulega minimalnej zmianie, ale najbardziej krytykowany punkt to jest przepadek pojazdu mechanicznego prowadzonego przez sprawcę w ruchu lądowym. I to jest artykuł 44b, paragraf 1, tutaj w tym, jak sądy będą orzekać, że jest to obligatoryjne. Co to oznacza w praktyce? Przede wszystkim są dwa punkty. Jeden paragraf to są, tutaj te dwa punkty warto omówić. Więc powiedzmy sobie tak. Artykuł 173, paragraf 1. Kto sprowadza katastrofę w ruchu lądowym, wodnym lub powietrznym, zagrażając życiu lub zdrowiu wielu osób albo mieniu wielu. I paragraf 174. Kto sprowadza bezpośrednie niebezpieczeństwo katastrofy w ruchu lądowym, wodnym. Czyli kto sprowadza bezpośrednie niebezpieczeństwo albo kto sprowadził katastrofę w ruchu. Czyli przepis tyczy się momentu, w którym pod wpływem alkoholu, żebyście zrozumieli, bo ja też musiałem to zrozumieć i przeczytać ze 165 stron chyba kilkadziesiąt, zanim to wszystko znalazłem. Przede wszystkim w momencie, kiedy po alkoholu wsiądziesz za kółko, w dwóch przypadkach należy się przepadek samochodu jako mienia. I przypadek, kiedy spowodujesz wypadek i będziesz miał więcej niż promil w wydychanym powietrzu, to następuje przepadek auta. Kiedy zatrzymają cię do kontroli i będziesz pijany, ale będziesz miał więcej niż 1,5 promila, to przepada ci samochód lub jego równowartość. Wzbudziło to niemałe kontrowersje i czy ten zapis jest zgodny z konstytucją, nie mi osądzać, pewnie jeżeli będzie taka sprawa skierowana do Trybunału Konstytucyjnego, to Trybunał tak zrobi.
Natomiast ten zapis był kontrowersyjny, wielu ludzi podnosiło, że to jest bardzo krzywdzące dla chociażby rodzin, że taki pijany ojciec wsiada w auto i to jest auto zarobkowe, auto użyteczne, nie wiem, do wożenia dzieci, takie auto przepada lub jego wartość. Okej, to jest jeden aspekt. Natomiast to wszystko dzisiaj, co bym chciał powiedzieć, czego nie rozumiem w tej ustawie. Na pewno nie rozumiem wysokości skali alkoholowej, bo wysokość skali alkoholowej pod tytułem, jeżeli prowadzisz auto mając powyżej 1,5 do 1,5 promila, tam między promil a 1,5, to ci zabierają auto. Wiecie, jaka to jest horrendalna liczba promil? A 1,5? 1,5 promila w przeliczeniu na moje, takie życiowe, to przy 1,5 promila ja już rozmawiam lekko po chińsku. Przy 1,9 dokładnie zmierzone przez pół życia, a mam bardzo dobrą przemianę, to mi już odcina nogi. Ja już nie bardzo pamiętam, już mi się film trzaska, rwie. Więc uważam na pewno ze swojego punktu widzenia, gdzie nienawidzę ludzi, którzy wsiadają po alkoholu, nagrzani po alkoholu, bo wiecie, wsiąść po browarze, mieć 0,2 i jeszcze w miarę w przepisach, to jest zupełnie co innego niż wsiąść nawalony jak szpadel do auta i wyjechać na ulicę. Bardzo często znam ludzi, którzy przy 1,5 promila mogą już nie pamiętać, co się działo, nie? Więc uważam, że bardzo mocno zmieniono to i uważam, że nie jest to dobre, że to jest bardzo wysoki próg, dalej otwierający furtkę dla. No bo dobra, do promila, to wiecie, to nic się nie stanie. Przy wypadku tak samo. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo do promila. Kolejna rzecz, która tam jest zapisana, która dla mnie jest niejasna, ale może w momencie, kiedy ustawa będzie wchodzić w życie, zostanie to poprawione. Już Wam mówię, o który zapis konkretnie mi chodzi. W razie skazania, o którym mowa w paragrafie pierwszym lub 1a, sąd może orzec przypadek, w którym mowa w artykule 44b, a orzeka go, jeżeli zawartość alkoholu w organizmie sprawcy była wyższa niż promil we krwi lub pół miligrama na decymetr sześcienny w wydychanym powietrzu. I to jest promil, i to jest promil. Znajdź dwie różnice. Już ci tłumaczę. Jeżeli masz promil w wydychanym powietrzu, to przyjmuje się średnio medycznie, że we krwi masz 2. Nie wiem, dla mnie to jest babol tym, bo wychodzi na to, że jak cię wezmą na alkomacik i będziesz miał 0,4, czyli we krwi będziesz miał, znaczy nie 0,4, jak będziesz miał w wydychanym powietrzu 0,8, to we krwi będziesz miał 1,6, ale już na krew na przykład z tobą nie pojadą, bo nie wiem, bo tak. I to taki dziwny ten zapis jest. Natomiast tutaj kwestia moralna bardzo mocno wiele osób dzieli. Jedno, co trzeba powiedzieć na pewno z patologią i z tępymi patusami, którzy wsiadają jak w Kamieniu Pomorskim, mordują autem ludzi. Cała rodzina zginęła w Kamieniu Pomorskim, 6 osób, bo pan był pod wpływem narkotyków, pod wpływem alkoholu i tak dalej, i tak dalej. To jest zło, które trzeba tępić. I żaden mandat, żadna kara tutaj nie będzie adekwatna.
Jeżeli ktoś ma patologiczne zachowania i zacięcie patologiczne do wsiadania po alkoholu za kółko, uważam, że nawet taki zakaz nad taką osobą widmo jakiejkolwiek kary pieniężnej czy samochodowej nie powstrzyma jej od wsiadania za kółko. To jest problem. To jest problem, że ci ludzie wsiadają bez uprawnień. To jest problem, że uważam, że takiego człowieka, który jest alkoholikiem nieleczonym, kiedy spowoduje wypadek, powinno się go zamknąć i on tam naprawdę zrobi sobie odwyk i może się zresocjalizuje. Natomiast w kwestii rozstrzygania tego, co podnoszą ludzie w mediach, wy widzowie w komentarzach, że ten przepis mocno uderzy w całe rodziny. No tak, teoretycznie tak. Co innego już wprowadzić niż karę ostateczną w postaci zakonfiskowania tej osobie tego samochodu. Czasem może to jest rozwiązanie. Może to jest rozwiązanie. Może furtkę też zostawiono, że w przypadkach specjalnych, kiedy ta rozprawa się odbywa i tak dalej, no bo to są sądy wirtualne, ale możesz się odwołać w ciągu paru dni, no możecie udowodnić jako rodzina, że jest problem z tym człowiekiem i wtedy i tak dostaniecie karę finansową równowartości tego pojazdu. Problem w tej ustawie jest jeszcze troszeczkę jeden. Ona bardzo mocno ominie, nie chcę powiedzieć bogatych ludzi, bo to bardzo ciężko mi powiedzieć bogaty, bo wiecie, każdy przedsiębiorca, który ma firmę, nie musi być bogaty, żeby wziąć leasing, nie musi zarabiać milionów, ale ustawa zakłada pewną karencję dla ludzi, którzy jadą autem firmowym. Jeżeli jedziesz autem firmowym, no to dostaniesz 5000 zł obligatoryjnie. I to otwiera pewną furtkę, bo kiedy ja bym wziął samochód swojej żony po pijaku i jechał, złapano by mnie, miałbym więcej niż 1,5 promila, to bym powiedział, że to jest auto firmowe i wykonywałem obowiązki firmowe dla mojej żony. I co wtedy? Więc to też jest do rozważenia w tej ustawie, nie? To taka furtka. Bardzo dużo w Polsce samochodów nowych jest po prostu w leasing i bardzo często tak może być, że wiecie, nawet spółka z o.o. jest organem, który nie jest jak jednoosobowa działalność fizycznym. Jeżeli auto należy do spółki, co z tego, że jesteś jej prezesem, jak auto służyło do zarobku dla spółki i ty mogłeś wykonywać... Wiecie, to rodzi kolejne dywagacje i furtki dla tych, którzy chcą, żeby im się upiekło. Taki mały off-top, ale posłuchaj go uważnie. Słuchaj, ja wiem, że to jest przykry obowiązek, że co roku musisz ubezpieczać ten samochód, ale wyobraź sobie, że ten przykry obowiązek możemy zamienić w mały zysk dla Ciebie i dużą korzyść. Po pierwsze, zastanów się, gdzie ubezpieczasz auto. Nie chodzi o ubezpieczalnię, tyle o instytucje. Pamiętasz, jak kiedyś sprzedaż wychodziła z offline'u do online'u i ceny spadły? Tak samo jest w przypadku ubezpieczeń. Pojawiły się takie firmy właśnie jak Mubi, która jest porównywarką ubezpieczeń, oferuje masę, masę ubezpieczalni, a Ty wchodzisz i możesz sprawdzić sobie tak, wpisujesz dane swoje, dane swojego pojazdu i zaczynasz poprawnie wypełniając klikać. Mubi sobie wylicza dla Twojego auta składkę i układa Ci ją ofertą od najtańszej do najdroższej.
I gdzie jest haczyk? Przede wszystkim jak spojrzysz na najtańszą ofertę, może się okazać, że to, co twój agent oferuje, no jest troszeczkę droższe. Dlaczego? No chociażby dlatego, że on musi z czegoś żyć, zarabiać, mieć prowizję, więc on szuka sobie najkorzystniejszej oferty dla siebie też prowizyjnie, no bo on też musi mieć na chleb. Więc tam w Mubi będziesz miał już bez takich rzeczy to zrobione. Kolejna bardzo ważna rzecz. Gdy zdecydujesz się pierwszy raz na zakup takiej polisy właśnie przez ten link w opisie, przez Mubi, to 150 zł wraca na Twoje konto w ciągu kilku, kilkunastu dni. To dobrze? To bardzo dobrze, ale to nie koniec, bo ten system, o którym powiedziałem na początku, że jeszcze możesz zarobić, to jest drobny system polecania. Dostajesz link promocyjny i Ty polecając ten link znajomym, jeżeli oni zdecydują się na zakup polisy też z Mubi, a nie jest to trudne, jak sam sobie sprawdzisz, to za każdą taką osobę dostajesz 50 zł. Do 2000 zł możesz uzbierać. Czy warto? A to już sobie sam określ. Skoro my ubezpieczamy sobie auta już od 3 lat, to znaczy, że może jednak warto. Spróbuj, nic cię to nie kosztuje. To naprawdę jest za darmo. Natomiast czy osobiście pochwalam zaostrzanie kar dla pijanych kierowców? Tak. Tak, tak, tak. Czy w związku z tym jestem za tym, żeby pijanemu kierowcy konfiskować samochód lub żeby musiał zapłacić jego równowartość? Nie mogę powiedzieć, że jestem przeciw. Jestem przeciw sytuacji, kiedy to uderza w rodzinę. Ale od tego jest sąd, żeby to jakoś zabezpieczyć. Natomiast co z tego, że auto zostanie, jak ta rodzina będzie pewnie cała narażona na winę tatusia. Ale to też tak nie jest. Żyjąc w takim małżeństwie patologicznym, gdzie się ma alkoholika i on nie poddaje się leczeniu, no musimy wybierać. Jakby wiecie, to już jest bardzo szeroko omówione życie, nie? Bo teraz dochodzimy do problemów moralnych, że no, ale ja mam dzieci i nie mam jak uciec od niego, bo on jest jedynym źródłem dochodu. No to jest tragedia. Alkoholizm to jest tragedia. I w takiej sytuacji no, to jest problem, nie? Ale każda inna kara dla pijanego kierowcy w wysokości 5, 10, 15, 20 tysięcy to jest strzał dla całej rodziny. Cała rodzina ucierpi za winę ojca. Więc to rozwiązanie z tym samochodem może być sensowne. Ja się bardziej boję o to, co z tymi samochodami potem się będzie działo. Bo wiecie, jaki to jest kraj. Różnie, niezależnie od władzy. I nie wiem, jak to będzie, czy to nie będą aukcje komornicze, sądowe jakieś, w których te auta będą dość tanio schodzić i Skarb Państwa będzie odzyskiwał dość mało pieniędzy, no bo jakoś nie wyobrażam sobie, żeby te auta w normalnych cenach potem schodziły, nie? Tutaj mam pewne wątpliwości. Natomiast powiedzmy sobie kategoryczne nie. Piłeś, nie jedź.
Owszem, jeżeli masz alkomat, to go używaj. I dla mnie żadnym przestępstwem jest, jeżeli ktoś wypił sobie browara, po 2 godzinach dmuchnął, ma 0,0, spoko. Policja go złapała, miał mniej dokładny alkomat, miał 0,1. No dobra, spoko, no nic się nie stało, no był świadomy, był na rybach, piwko sobie wypił. Ale jeżeli grzejesz wódę, grzejesz łychę, chlejesz browary i napierdzielony jak Messerschmitt z premedytacją wsiadasz auto, przyjeżdżasz tym autem, wiedząc o tym, że odjedziesz tym autem, no dla mnie nie. Dla mnie to jest słabe w ciul, nie? To jest, szczerze to jest słabe, tym bardziej, że wiele osób w takich wypadkach traci życie, którego nie da się odzyskać, którego nie da się nic zrobić. A taka osoba z reguły przeżywa. I mówię, kamień pomorski to zawsze do końca życia zapadnie mi w głowie. Ci ludzie nikomu nic nie zrobili, zginęło 6 osób. 6 osób. I na pewno trzeba poświęcić więcej uwagi na edukację kierowców, ale to też nic nie da w momencie, kiedy ktoś jest uzależniony. Tak jak od hazardu, od narkotyków, od alkoholu. To jest uzależnienie, to jest choroba. Cofnięcie uprawnień takiej osobie też zauważyliśmy już w tendencjach nic nie daje. Notorycznie łamią przepisy, więc uważam, że dla recydywy alkoholowej, dla recydywy łamania zakazu prowadzenia pojazdu powinno stosować się więzienie. Absolutne, permanentne więzienie. I znowu mi powiecie, że to jest kara dla całej rodziny. No ale to co? Co z tego w tym momencie? To lepiej ukarać rodzinę, czy lepiej pozwolić, żeby ten człowiek potencjalnie zabił twojego bliskiego, twoje dziecko albo ciebie po pijaku? Bo wiecie, zdolność prowadzenia po alkoholu mniewam, skoro ledwo się prowadzę na nogach, mając niecałe 2 promile, majta mną i nie mogę złożyć sensownie zdania powyżej promila, znaczy składam, ale ono jest już takie w języku polsko-chińskim. No wiesz, to jest problem, nie? Więc zawsze, kiedy zastanowicie się, pisząc w internecie komentarz, czy aby na pewno warto, bo skrzywdzimy całą rodzinę, to odpowiedzcie mi na jedno pytanie. To mamy tolerować tą osobę? No bo wiecie, skoro zabranie auta jest złe, bo to cierpi rodzina. Ukaranie finansowo wartości auta cierpi rodzina. Zamykanie człowieka w więzieniu cierpi rodzina, bo on nie pracuje. To co mamy zrobić? No, napiszcie mi, co mamy zrobić? No nie da się. Po prostu w pewnym momencie trzeba taką osobę odizolować, jeżeli jest zagrożenie dla społeczeństwa. Do czasu, kiedy, nie wiem, nie można zmusić prawdopodobnie takiej osoby do przymusowego leczenia, bo to nic nie da. Ale myślę, że pobyt na wakajkach roczny nawet może więcej zmienić w tej osobie niż wszystkie inne kary. Bo przecież to tylko kasa. Kasę można odrobić, zarobić, prawda?
No właśnie, a życia się nie da odrobić. I w przypadku zaostrzania przepisów uważam, że wobec pijanych kierowców ja się podpisuję pod tym, że kategorycznie nie. Nie, nie, nie. Pod tym, czy zmniejszyć limity, no to już jest znowu dywagacja. Wiecie, mamy do 0,2 możemy prowadzić, między 0,2 a 0,5 jest popełnienie wykroczenia, to i tak prawko zabierają. Tu jest srogo, uważam, na tle niektórych krajów. Ja wiem, że niektóre kraje mają zerową tolerancję, a niektóre na przykład w ogóle cokolwiek reagują w momencie, kiedy pacjent ma około pół promila. I tu nie warto dywagować, bo ty przy pół promila, czy tam po trzech piwach możesz czuć się dobrze i wykazywać motoryczne i ruchowe zdolności na poziomie człowieka w 100% trzeźwego, inny już może tego nie mieć. Organizm organizmowi nie jest równy, więc ta bezpieczna granica 0,2, czyli taki oddech kacowy, myślę, że spoko. I też kiedyś myślałem, że fajnie by było tak do 0,5, ale z drugiej strony nie każdy może i czy warto? Tego bym nie grzebał. Jeżeli ze mną się zgadzacie, czyli stanowcze nie dla jazdy po pijaku, łapa w górę. I to nie jest zły środek. Jeżeli lubicie jeździć na trąbieni i uważacie, że powinniście, <laughs> łapa w dół, proste, nie? Spokojnie są widoczne, nikomu nie powiem, ile było łap w dół. Serio nie powiem. Ale na miłość boską, jeżeli mogę się wypowiadać w takich tematach, to mogę. I to nie jest złe. Jest parę rzeczy, które tutaj zastanawia. Natomiast tam w tej ustawie też jest furtka o wyjątkowych okolicznościach i tak dalej, i tak dalej. Więc ta ustawa już została doprecyzowana. Dość spekulowania, zapraszam na środowy materiał. Jeżeli taka niedzielna pogawędka była dla Ciebie miła, dziękuję, że jesteś ze mną. Subskrybuj, żeby być na bieżąco. Skomentuj, co chciałbyś powiedzieć. Ja postaram się przeczytać. I tyle. Śledźcie nas na Facebooku, Instagramie oraz ewentualnie, jak ktoś ma ochotę, na moim prywatnym Instagramie Michał Jesionowski, tak mnie znajdziecie. Albo jest taki kanał Michal Jesionowski Vlog. Jest tak samo prawie długo jak Miłośnicy Czterech Kółek i tam nie ma nic związanego z motoryzacją. Ale jest fajnie. Trzymajcie się. Wszystkie linki macie w opisie. Cześć!